Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym vlogu w samochodzie. I teraz tych vlogów będzie pewnie więcej. Kupiłem sobie taki statyw specjalny do zamontowania kamery w aucie. Nie bardzo on mi pasuje, troszkę musiałem tutaj kombinować i nie jest to tak, jak powinno być, także będę musiał go zmienić, ale niemniej jednak mogę dzisiaj dla Was coś nakręcić. E, słuchajcie, były pytania, czy nie mógłbym nakręcić kilka filmików różnych na temat życia w U K, czy to o pracy, czy też o kosztach jedzenia, utrzymania, czy też mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. Postanowiłem, dlaczego nie. Nie wiem, dlaczego pytacie, czy dlatego, że chcecie tutaj przyjechać, czy jesteście ciekawi, nieważne. Takie filmiki nakręcę. Będzie ich kilka, zaczniemy od pracy, bo to jest najważniejszy tak naprawdę temat, moim zdaniem, bo wiadomo, żeby tu się utrzymać, pracę trzeba mieć, trzeba zapłacić za wynajem mieszkania, o którym będę mówił tam w którymś kolejnym vlogu. Będę mówił oczywiście o kosztach utrzymania. Na to wszystko trzeba mieć kasę, także trzeba mieć pracę. To jest najważniejsze. Najlepiej mieć pracę nagraną, jak się tutaj przyjeżdża, ale wiadomo, że to nie jest takie proste. Jak się nie ma żadnej rodziny ani znajomego, to pracę nagrać jest ciężko. Poza tym pracodawca zazwyczaj chce widzieć, z kim ma do czynienia i z kogo, kogo będzie zatrudniał. Także generalnie warto, znaczy powiem wam tak, szczerze. Z pracą jest coraz ciężej i z pewnością dziewięćdziesiąt procent z was nie dostanie pracy takiej, jakbyście chcieli, czyli pracując, nie, nie będziecie pracowali w tym jak gdyby zawodzie, w tej profesji, którą byście chcieli. To nie jest takie proste. Musicie najpierw zdobyć cokolwiek, jakiekolwiek doświadczenie, jakiekolwiek referencje zdobyć od pracodawcy, żeby dostać lepszą robotę. No oczywiście język jest ważną sprawą <clears throat> i tutaj nie chcę nikomu tutaj jak gdyby nikogo, nikomu ubliżać, że tak powiem. Też może to jest złe słowo. Natomiast ucząc się języka w Polsce, nawet prywatnie, powiem wam szczerze, że przyjeżdżając tutaj większość ludzi ma tak czy inaczej problemy, dlatego że lokalnie mówią zupełnie inaczej, innym dialektem. To nie jest czysty angielski. Czysty angielski można usłyszeć między innymi w B B C, ale tak naprawdę na co dzień często tego języka angielskiego się nie słyszy. To jest dialekt, to są skróty i jest naprawdę ciężko. Ja przykładowo przyjeżdżając tutaj do Szkocji, bo przyjechałem do, do Szkocji, mój język był taki no dość kiepski, angielski, i powiem wam szczerze, że o, o ile myślałem, że tam się dogadam bez problemu komunikatywnie, żeby się porozumieć w każdej kwestii, no to niestety zdziwiłem się, bo pierwsze słowa, jakie usłyszałem od Szkota, od mojego sąsiada, gdzie tam się prowadziliśmy, ja po prostu opuściłem koparę i nie wiedziałem, o co mi chodzi. Nie wiedziałem, co kurwa gościu mówi, czy to jest angielski, czy to jest niemiecki, czy to jest kurna, nie wiem, co to jest. Także dla mnie to był szok wielki. Niemniej jednak, no, po jakimś czasie człowiek się przyzwyczaja. Także język to też na tym, o tym napomknę. Je... <coughs> Przepraszam, język tak naprawdę najlepiej się uczyć tutaj, e, mówiąc, rozmawiając z lokalnymi. Wiem, że jest ciężko, ale najważniejszą sprawą jest nie wstydzić się rozmawiać. Ja kaleczyłem język strasznie. No gościu, but na tam depnij, kurna, bo jedziesz jak ta dupa wołowa. Co za kurwa goście. Ja pierdolę, będzie dwa go-, dwie mile na godzinę jechał.
E, także tak to wygląda. To mnie, co, co mnie tutaj denerwuje, to też o tym będzie vlog. Kurwa, jak ludzie jeżdżą, po prostu masakra. E, dobra, nieważne. Także z językiem było ciężko i powiem wam szczerze, nie wstydźcie się rozmawiać, rozmawiajcie, z pewnością załapiecie to prędzej czy później. Mi troszkę to zajęło, ale wróćmy do pracy. Słuchajcie, moja pierwsza praca była w ochronie i to dostałem ją naprawdę fuksem, bo przyjeżdżali, przyjechaliśmy tutaj i po dwóch miesiącach pojechałem kupić samochód, żeby móc sobie gdzieś tam gdzieś wyskoczyć do sklepu, bo to było nam potrzebne, żona pracowała dwanaście mil od miejsca, gdzie mieszkaliśmy. E, także samochód był potrzebny. I gość się pyta, co robię. Ja mówię, no słuchaj, no nie wiem, no kupuję samochód, potrzebny mi samochód, będę szukał roboty, tak dalej, tak dalej. On mówi, chcesz robotę? On mówi, jaką? No on mówi, że... E, panu się chyba spieszy. Mówi, że e, w ochronie, bo jego brat ma agencję ochrony, jak chce, to spokojnie, bo szukają ludzi. Mówię, kurwa, jasne. E, no słuchajcie, i dostałem tą robotę za najniższą krajową, wtedy było pięć piętnaście bodajże, czy pięć zero pięć na godzinę. Teraz jest to około siedmiu funtów. Ta minimalna płaca oczywiście. E, także dostałem tą pracę, słuchajcie, wtedy było jeszcze o tyle łatwiej, że nie trzeba było żadnych szkoleń, żadnych certyfikatów, żadnych innych pierdół. Po dwóch tygodniach miałem robotę i zacząłem pracować. Oczywiście na początku pracowałem w różnych tam jakichś miejscach mniejszych, gdzie nie było zbyt dużego kontaktu z ludźmi, żebym, e, no bo wiadomo, problemem był język, czyli komunikacja, ale później zacząłem rzucać na takie e, obiekty, gdzie mogłem rozmawiać z innymi ludźmi. Pracowałem tam przez około siedem miesięcy, osiem podejrzewam, i tam naprawdę załapałem bardzo dobrze język, no szkocki wtedy, znaczy angielski powiedzmy, no to wiadomo, no to się wie, to się różni, ale, ale generalnie załapałem, o co chodzi i mogłem się naprawdę z ludźmi porozumieć bez żadnych problemów. Także po ośmiu miesiącach nie miałem, sorry, przepraszam, kłamię was. Był jeden gościu, który ze mną pracował na zmianę, tego gościa nie rozumiał nikt, nawet jego szef. No ale to druga sprawa, bo mieszkał w jakiejś małej miejscowości w Szkocji, po prostu tam nikt nikogo nie rozumie, po prostu oni mówią swoim językiem i tyle, ale nieważne. Potrafiłem się dogadać i później dostałem fajną fuchę właśnie w tej samej firmie, rzucili mnie na elektrownię taką biomass, czyli i on budował elektrownię e, biologiczną, coś tak, taką no, przyjazną dla środowiska. I tam pracowało stu pięćdziesięciu Polaków i ponieważ dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent z tych Polaków nie mówiło po angielsku w ogóle, to byli pracownicy, którzy przyjechali na kontrakt, także oni głównie pracowali w Polsce, a to była akurat fucha dla firmy, to był chyba Polimex czy jakoś tak. No i jeszcze kilka innych firm oczywiście, tam było sto pięćdziesiąt osób w sumie. No i ja generalnie byłem jak gdyby też między takim, między innymi takim ogniwem pomiędzy nimi a B H P, B H P, osobami z B H P, bo tam na punkcie B H P to mają fiuta, nie fiuta, fioła, <laughs> fioła na tym punkcie, na wszystkich, we wszystkich, wszystkich rodzajach pracy. Także to jest drugi aspekt, że większość certyfikatów, które są w Polsce, nie są uznawane tutaj przez to między innymi, że nie są zgodne z ich standardami bezpieczeństwa. Także jeżeli przyjeżdżacie, na przykład macie jakiś certyfikat, powiedzmy na wózek widłowy, ja daję głupi przykład i bardzo prosty, ten certyfikat tutaj nie będzie uznany, musicie zrobić ich certyfikat, ponieważ tu są inne przepisy jeżdżąc wózkiem widłowym. Tak samo jak jest, macie certyfikat na elektryka czy elektronika, elektronika może nie, ale na elektryka nie uznają wam tego certyfikatu, dlatego że tutaj są inne zasady bezpieczeństwa, inne zasady odbioru prądu, inaczej to wszystko wygląda. Także słuchajcie, to jest w ogóle inna bajka.
I długi temat. Także też weźcie to pod uwagę. Natomiast fajnie załapać jakąkolwiek pracę, e, jakąkolwiek, naprawdę jakąkolwiek, bo nie liczcie na to, że dostaniecie jakąś pracę, którą w, w zawodzie, w którym byście chcieli pracować. Być może to się zdarzyć, ale dziewięćdziesiąt procent ludzi po prostu bierze co jest, żeby dostać cokolwiek, żeby dostać referencję od pracodawcy, żeby później można załapać się gdzie indziej. I mówię, podszkolić język. Jeżeli o tym mówiłem, to przepraszam, że się powtarzam, ale trochę się tutaj, że tak powiem, zagubiłem w tym wszystkim, sam co mówię i zapomniałem, co mówiłem wcześniej. Także tak to wygląda. I powiem tak, znaczy typowo, no praca to się nazywa praca na zmywaku. Oczywiście nie mówię, żeby pracować na zmywaku, ale jest to praca taka, jaka jest w danej chwili, to się bierze. W ochronie polecam pracę, bo praca jest dość, szczerze powiedziawszy, luźna, nudna, ale luźna. Nie zawsze nudna, bo w tej elektrowni nie było wcale nudno. Stałem na bramce, także wszystkie jak gdyby wjazdy na, czy wejścia na, na ten obiekt były przeze mnie jak gdyby autoryzowane, coś się zawsze działo. Można było, było nas dwóch na zmianie, także można było pogadać. Było naprawdę nieźle. Teraz oczywiście problem powstał taki, że od jakiegoś dłuższego już czasu trzeba mieć specjalny certyfikat i zdać egzaminy na to, żeby być ochroniarzem, ale ułatwia to osoba, która was zatrudnia, ona częściowo wam te kursy pokrywa, częściowo wam później odbiera z wypłaty i te kursy wam organizuje, także tutaj nie ma problemu i ta praca jest całkiem fajna i często ludzi potrzebują do ochrony, bardzo często. To jest jedna taka moja z moich propozycji. Druga praca, praca na budowie, również potrzebują pomocników. Druga e, praca w, w restauracjach na przykład jako na początku niestety zmywak, potem może kelner, w zależności od waszego języka i też nie jest e, zła fucha, bo później można tam awansować i naprawdę nieźle się wybić. Także z pracą jest e, tak, że pracę dostaniecie prędzej czy później, natomiast czasami to jest tak, że musicie miesiąc, dwa szukać. Przygotujcie się na to, że musicie mieć trochę kasiory, żeby wynająć mieszkanie czy też pokój. O tych cenach, o tym, o wynajmach będę mówił później w innym vlogu, ale musicie się przygotować, że musicie trochę kasy mieć w zabezpieczeniu, czyli powiedzmy na te dwa miesiące proponowałbym mieć tam około tysiąc, minimum tysiąc funtów na wydanie, a najlepiej około półtora tysiąca, żeby mieć na jedzenie, na wynajem pokoju, na inne rzeczy. E, trzeba oczywiście się zarejestrować w Home Office, to chyba nie wiem, czy to jest cały czas obowiązkowe, ale chyba jest. To jest prosta sprawa, także tam się papiery tylko wysyła i nic więcej. Ale trzeba mieć taką rejestrację, trzeba mieć National Insurance Number przyznany, żeby móc dostać pracę. Także te kwestie też również wymagają czekania, bo to się czeka na te papiery ileś tam, dwa tygodnie powiedzmy, i przez ten czas pracować nie możecie. Oczywiście możecie szukać pracy i mówić, że macie w toku już tą, to, te rzeczy załatwiane i pracodawca być może powie, ok, to dobrze, jak będziesz miał, to przyjdź i, i startujemy. Wszystko od tego zależy. Także praca jest dla chcących, oczywiście liczcie się z tym, że dostaniecie minimum, czyli jak mówiłem, teraz to jest około siedmiu funtów na godzinę. I, no i taka, taka jest, takie są realia, oczywiście siedem funtów minus podatek. Jak później macie już doświadczenie, macie referencje, mówicie dobrze po angielsku, robicie jakieś sobie tutaj kursiki na miejscu, na przykład, nie wiem, powiedzmy kurs komputerowy, czy też Microsoftu, który kosztuje w cholerę pieniędzy zresztą, ale część czasem jest sponsorowana przez rząd, jeżeli masz małe dochody.
Bardzo często jest sponsorowana, e, także płaci się dużo mniejsze pieniądze, to w tym momencie możecie szukać innej pracy i powiem Wam szczerze, że wtedy to już są kwestie, nie wiem, powiedzmy dwadzieścia pięć tysięcy plus na rok, prawda? Czy też dwadzieścia tysięcy w górę rocznie. Na początek oczywiście, możliwość awansu i tak dalej, i tak dalej. Także powiem Wam szczerze, że tutaj, bo też pewnie będą pytania tego typu pod tutaj tym filmikiem, czy potrzebne są jakieś studia wyższe. Powiem tak, nikt tutaj studiów wyższych nie wymaga, wystarczy certyfikat. Tutaj ludzie, masę ludzi kończy szkołę tą, którą musi skończyć. Teraz akurat to zmienili, że do osiemnastu lat trzeba się uczyć. Wcześniej było do szesnastu. Oni kończyli jako szesnastolatkowie, szli do pracy, zarabiali sobie własną kasę, robili kursy kilkumiesięczne i potem mieli papier taki jak naprawdę, może nie tyle co pusty, bo nie masz dyplomu, ale masz papier, który upoważnia się do, do, do otrzymania naprawdę niezłej roboty. I byli ludzie, którzy tak kończyli, oczywiście ta kariera trwała ileś tam, że pracowali od szesnastego roku życia, powiedzmy do dwudziestu pięciu lat, dostawali pracę jako na przykład B H P, gość B H P, który zarabia sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy funtów rocznie. To są osoby, które zarabiają kupę szmalu. Oczywiście są często poza domem, bo są budowy na przykład w Londynie, musicie wyjechać z Londynu na przykład, nie wiem, do Manchesteru, prawda? Natomiast wszystko wam firma płaci, czyli całe accommodation, czyli e, mieszkanie, tak? Za to wam i da, daje wam dietę, plus jeszcze, nie wiem, powiedzmy w zależności od firmy sześćdziesiąt tysięcy funtów rocznie, prawda? Kupa szmalu. Także są tutaj perspektywy, oczywiście, no to są takie perspektywy najbardziej, jak gdyby, e, <clears throat> nie wiem jak to nazwać, ale optymi-, o, optymistyczne. Czasem brakuje mi słów, także wybaczcie. Optymistyczne perspektywy. Natomiast to się zdarza i można spokojnie, jeżeli ktoś jest ambitny, to spokojnie jest w stanie coś takiego osiągnąć. Tyle ode mnie chyba, jeżeli chodzi o tą pracę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, oczywiście to jest temat szeroki jak rzeka. Ja nie jestem w stanie tego poruszyć w jednym vlogu, ponieważ no, musiałem tutaj z dwie trzy godziny na to poświęcić, pewnie też by się jeszcze nie udało. Zaraz zresztą dojadę do domu, także muszę wysiąść z samochodu, nie o to chodzi. Słuchajcie, także jak macie pytania, to walcie. Ja w miarę oczywiście możliwości wam na te pytania odpowiem. Następny vlog być może zrobię o wynajęciu właśnie mieszkania, kolejny znowu o kosztach utrzymania. A jak macie jakieś inne pomysły na vlogi tego typu, to dajcie również tutaj, podrzućcie mi je w komentarzach i z pewnością coś z tego wyjdzie. Ja będę kręcił te vlogi może niezbyt często, ale raz w tygodniu postaram się coś takiego zrobić, jak jadę właśnie na zakupy, jak w tym momencie, teraz akurat wracam z zakupów, ale jak jadę, to w tym momencie postaram się coś nakręcić. Kamera powinna dobrze tutaj nagrywać, nie powinno być z tym problemu. Sorry, że jestem nieogolony, ale po prostu jeszcze nie zdążyłem dzisiaj. Za dużo mam dzisiaj na głowie. A zaraz wracam do domu i będę kręcił filmy na kanał komputerowy, także mam co robić. Słuchajcie, dobra, w takim razie to wszystko ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu. Hej!